Witam serdecznie, z tej strony Bruce Caffeine, kawka w dłoni. Nagrywam dwa filmiki z rzędu, ponieważ akurat dostałem inspirację, aby porozmawiać na pewien temat, więc chciałbym na ten temat z tobą po prostu dzisiaj porozmawiać, brachu. Także witam cię serdecznie, dlatego mam tą samą bluzę, jeśli oglądałeś wcześniejszy filmik, to dlatego, że nagrywam po prostu dwa filmiki z rzędu od razu. Także witam cię serdecznie, oczywiście na początku łyk kawy, jak to zwykle bywa. Przepić wodą, żeby nie zabarwiło ząbków. Możemy lecieć dalej, a więc dzisiaj chciałem z tobą porozmawiać o ryzyku i o tym, dlaczego ryzyko jest absolutnie kluczowe, aby przeżyć życie w wartościowy sposób. Ponieważ widzisz, ryzyko to jest coś, czego boi się każdy z nas jako człowiek, ponieważ ryzyko wiąże się ze nieznanym, a nieznane wiąże się, znaczy nasz umysł kojarzy nieznane ze śmiercią, a więc bardzo boimy się nieznanego, bardzo boimy się rzeczy, których nie rozumiemy, bardzo boimy się niewiadomych, nie boimy się odpowiedzi, na których pytań nie znamy, boimy się dlatego również śmierci na przykład, bo nie wiemy, co się dzieje po śmierci, tak? Więc boimy się po prostu terenu nieznanego, ponieważ ten teren po prostu w naszym umyśle, nasz umysł go kojarzy ze śmiercią. I tak samo jest z ryzykiem. I dlatego właśnie większość ludzi nigdy w życiu tak naprawdę nie podejmuje żadnego ryzyka, aby osiągnąć cokolwiek wartościowego w życiu, przez co żyją w tej strefie komfortu tak naprawdę całe swoje życie i nigdy niczego ostatecznie tak naprawdę nie osiągają. Co jest niesamowicie smutne, bo wtedy zmagają się ze scenariuszem, gdzie leżą na swoim łożu śmierci na koniec tego życia i patrzą na nie i uświadamiają sobie, że tak naprawdę to może i żyli, ale nie przeżyli swojego życia. Wiesz, o co chodzi? Oni żyli po prostu, ale nie przeżyli tego życia. Oni egzystowali. I było tak, ponieważ żyli słuchając się swojego strachu. Nigdy tak naprawdę się mu nie sprzeciwili. Myśleli, że strachu trzeba słuchać, że strach to jest coś dobrego, że strach to jest... Znaczy to jest coś dobrego, ale zaraz to rozwinę. Że strach to jest coś, czego powinno się słuchać, że jak się czegoś boimy, to nie powinniśmy tego robić i tak dalej. Podczas gdy jest to gówno prawda. Właśnie strach jest według mnie przynajmniej wyznacznikiem tego, co my musimy absolutnie i koniecznie zrobić. Ponieważ jeżeli my się czegoś boimy, to znaczy, że to jest poza naszą strefą komfortu. A jeżeli wiesz cokolwiek o rozwoju osobistym, to zdajesz sobie świetną sprawę z tego, że rozwój znajduje się tylko i wyłącznie poza naszą strefą komfortu. Ponieważ tak naprawdę, żeby się rozwinąć i stać się nową osobą, no to musimy stać się nową osobą, musimy zacząć robić nowe rzeczy i tak dalej. A oczywistym jest to, że nowe rzeczy i stawanie się nową osobą będzie niekomfortowe, bo jest to coś nowego, tak? Więc kluczem do rozwoju jest stawanie się nową osobą, nieustanna ewolucja tego, kim my jesteśmy. A żeby nieustannie ewoluować, ty nie możesz być tą samą osobą. No kurwa, to się ze sobą gryzie, tak? Więc ryzyko i strach i pokonywanie nieustanne tego strachu i iście w kierunku tego strachu, to jest absolutny klucz tak naprawdę do rozwoju osobistego. I tylko tak naprawdę Wtedy my dajemy sobie szansę na to, żeby osiągnąć cokolwiek wartościowego w życiu. Ponieważ wszystko, co jest wartościowe w życiu, jest ryzykowne, gdy nad tym głębiej się zastanowisz. Czy mówimy tutaj o sukcesie materialnym? Czy mówimy tutaj o miłości? Czy mówimy tutaj o przyjaźni? Każda z tych rzeczy jest ryzykowna, tak naprawdę, na dobrą sprawę. Ponieważ kiedy kochasz, ryzykujesz, że ta druga osoba tego nie odwzajemni. Kiedy jesteś w stosunku do kogoś lojalny, jesteś w porządku. Również ryzykujesz, że ta osoba tego nie odwzajemni. Kiedy robisz coś, to zawsze chciałeś zrobić, coś ryzykownego. Decydujesz się na jakąś tam karierę, którą zawsze chciałeś wybrać, która jest ryzykowna. Decydujesz się na założenie tego biznesu, który chciałeś założyć. Ryzykujesz, że ci nie wyjdzie. Ryzykujesz, że cię wyśmieją. Kiedy stoisz w prawdzie i działasz w zgodzie ze swoimi wartościami i nie boisz się ich reprezentować, ryzykujesz, że inni cię wyśmieją. Ryzykujesz, że wyśmieją twoje wartości. Więc wszystko tak naprawdę w życiu, co jest wartościowe, jest ryzykowne. I dobrze, bo gdyby tak nie było, to wtedy osiągnięcie każdej z tych rzeczy byłoby proste i łatwe. A kiedy by to było proste i łatwe, wtedy każdy by to miał. A gdyby każdy by to miał, to jaką by to miało wartość? To rzadkość, ciężka dostępność danej rzeczy sprawia, że ta rzecz jest wartościowa. Diamenty są wartościowe, ponieważ bardzo ciężko je dostać. Drogie samochody są wartościowe, ponieważ materiały, z których są zrobione i sposób, w jaki są zrobione i to, co potrafią zrobić i to, jak mało jest ich produkowanych, sprawia, że są takie wartościowe. Więc dobrze, że te rzeczy są ryzykowne, ponieważ to ryzyko właśnie, to jest test. To jest test, gdzie Bóg sprawdza, czy tobie rzeczywiście aż tak bardzo zależy na tej rzeczy, którą chcesz mieć, czy tylko mówisz, że ci zależy. Bo jeśli rzeczywiście ci zależy, to ty podejmiesz to ryzyko i zdasz ten test. I pokonasz ten strach, który czujesz, aby sięgnąć po tą swoją upragnioną rzecz. Aczkolwiek, jeśli jesteś fejkiem i tylko mówisz, że to chcesz, ale tak w rzeczywistości tego nie chcesz tak naprawdę, to nie podejmiesz tego ryzyka i nie pokonasz tego strachu. A więc Bóg w ten sposób filtruje ludzi, którzy rzeczywiście chcą mieć tą rzecz, od tych, którzy tylko mówią, że chcą mieć tą rzecz. I nagradza tych pierwszych za to, że właśnie ten test zdali. Bo Bóg nas testuje w życiu. Jednym właśnie z testów jest ryzyko. Jeśli ty jesteś gotów podjąć to ryzyko, Jeśli jesteś gotów wyjść z tej strefy komfortu, skoczyć w tą otchłań strachu, gdzie dosłownie każda komórka w twoim ciele mówi ci nie, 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 przestań, wyjdź, odwróć się, kurwa, napięcie, idź z powrotem, proszę, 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 a ty i tak pójdziesz dalej? Zaufaj mi, że Bóg tego nie przeoczy. I to nie będzie tak, że On cię nie wynagrodzi, bo cię wynagrodzi. Zaufaj mi. Za każdym razem, jak podjąłem jakieś ryzyko w życiu, oczywiście wykalkulowane, nie jakieś głupie, za każdym razem mi się to opłaciło. Za każdym razem. Nawet jeśli mi tam coś nie wyszło, powiedzmy. Chociaż nie przypominam sobie ryzyka, które podjąłem, które było wykalkulowane, którego żałuję szczerze. Które mi nie wyszło. Ale nawet jeśli mi coś kiedyś nie wyszło, to właśnie, widzisz, ja nawet o tym nie pamiętam. Czyli nie czuję w stosunku do tego żadnego żalu. Czyli było warto. Bo przynajmniej ja wiem, co się kurwa stało. Wiesz, o co chodzi? Jedna z najgorszych rzeczy, które mnie najbardziej przerażają, to myśl o tym, że ja mógłbym kiedyś leżeć na swoim łożu śmierci i zastanawiać się nad tym, co by było gdyby. Ja wolę przekonać się o tym, co by było gdyby. Ja wolę podjąć to ryzyko i nawet się kurwa sparzyć, nawet się oparzyć. Nawet się spalić kurwa tym. Ale przynajmniej mieć tą świadomość, że ja wiem, co mogłoby być. Bo zaufaj mi, że ból żalu jest znacznie większy niż ból tego doświadczenia jakiegoś tam. Zaufaj mi, zagadanie do tej laski, tak? Jakby ból żalu, że ty do niej nie zagadałeś, będzie znacznie większy niż ból tego, że ona cię na przykład odrzuci. Zaufaj mi. Bo co? Podejdziesz do niej, kurwa, ona cię odrzuci, powie ci, sorry, nie jestem zainteresowana i to tyle. Zapomnij o tym za 5 minut, ty też o tym zapomnisz, kurwa, prędzej czy później i będziesz miał wyjebane. I zapomnisz o tym najprawdopodobniej w chuj szybko, bo kiedy to doświadczysz, to uświadomisz sobie, że to odrzucenie wcale nie jest takie straszne, jak ci się wydawało. I nawet pomimo tego, że ona cię odrzuci, to i tak będziesz z siebie dumny. Będziesz miał takie, kurwa, bałem się, ale i tak to zrobiłem. I tak, kurwa, to zrobiłem. I tak wyszedłem z tej strefy komfortu i tak, kurwa, to zrobiłem. O, jestem z siebie, kurwa, dumny. Będziesz z siebie dumny, bo wiedziałeś, że pokonałeś ten strach. Pokonałeś samego siebie, kurwa. Wyszedłeś z tej strefy komfortu. Dałeś sobie powód do dumy. To właśnie sprawia, że te wszystkie rzeczy, kurwa, tak cieszą, kiedy już je osiągniesz. Te pieniądze, ten sukces, miłość, kobiety, cokolwiek. Co sprawia, że te rzeczy tak cieszą, to fakt, że ty musiałeś podjąć to ryzyko, żeby to osiągnąć. To to ryzyko sprawia, że te rzeczy smakują tak dobrze. Wyobraź sobie, gdyby to ryzyko nie istniało i mógłbyś po prostu od tak sięgnąć po wszystko to, co chcesz mieć. Nie cieszyłoby cię to aż tak bardzo.
Wyobraź sobie, że dostajesz, kurwa, jakiś swój wymarzony samochód i do końca życia jest ci opłacane paliwo, kurwa, no nie? Czy cieszyłbyś się tym samochodem? Pewnie tak, pewnie przez chwilę miałbyś takie, że o, jak zajebiście. Ale czy szanowałbyś ten samochód aż tak bardzo? Czy cieszyłby cię ten samochód aż tak bardzo, niż gdybyś na przykład, kurwa, zapracował sobie sam na ten samochód? Oczywiście, że będzie cię cieszył znacznie bardziej, gdybyś sobie zapracował sam na ten samochód. Bo wtedy ten samochód staje się czymś więcej. Ten samochód nie jest po prostu kupą blachy na kółkach. Ten samochód wtedy jest symbolem. On jest symbolem, on jest symbolem twojej odwagi. On jest symbolem twojej dyscypliny. On jest symbolem twojej ciężkiej pracy. On jest symbolem twojej mentalności. Poświęceń, które ty musiałeś dokonać, aby zdobyć ten samochód. On nabiera wtedy głębi. Jest czymś więcej niż tylko kupą metalu na kółkach. I tak samo jest z wszystkim. Powiedz mi, czy miłość smakowałaby tak dobrze, gdyby nie to ryzyko, że ta osoba nie odwzajemniłaby tej miłości? Czy słowa kocham cię znaczyłyby tak dużo, gdyby nie ryzyko, że ta druga osoba może ci tego nie odpowiedzieć? Czy te słowa nie brzmią pięknie właśnie przez to ryzyko? Gdzie masz takie, o kurwa, czy ta osoba na pewno mnie kocha? I potem słyszysz to kocham cię od tej osoby. Czy to nie przez to te słowa brzmią tak pięknie? To właśnie przez ryzyko. Przez ryzyko. To wszystko nabiera piękna, nabiera głębi. Więc przestań się bać ryzyka. Bo największe ryzyko w życiu, jakie możesz podjąć, to właśnie nie podjęcie żadnego ryzyka. Bo wtedy ryzykujesz, że nigdy nie doświadczysz życia. Że nigdy go nie przeżyjesz. Tylko pasywnie będziesz po prostu egzystować. A nie wiem jak ty, ale ja chcę to życie przeżyć. Ja nie chcę egzystować. Ja chcę żyć. Ja chcę go doświadczyć od najpiękniejszej możliwej strony. I jestem gotów podjąć każde kurwa ryzyko, żeby to zrobić. Bo na koniec dnia, kiedy będziesz leżał na swoim łożu śmierci, jakie to wszystko będzie miało kurwa znaczenie? Umrzesz. Za 100 lat nikt o tobie nie będzie pamiętał. Więc wszystkie te porażki, kurwa, czy wstydliwe momenty, czy odrzucenia, których się tak bardzo boisz, to wszystko przestanie mieć jakiekolwiek kurwa znaczenie. Każda z tych rzeczy przestanie mieć jakiekolwiek znaczenie. To, co ci ludzie o tobie powiedzieli, to, że ta laska cię odrzuciła, to, że ten biznes ci nie wyszedł, to, że ta kariera ci nie wyszła, kurwa, cokolwiek. To nie będzie miało żadnego znaczenia. Każdy o tym i tak zapomni. Umrzesz, ludzie przyjdą na pogrzeb, a po paru dniach wrócą do swojego codziennego życia, jak gdyby nigdy nic. A za 100 lat już w ogóle nikt o tobie nie będzie pamiętał.
Więc jakie to ma kurwa znaczenie? Jakie to ma znaczenie? Powiedz mi, czy ty teraz myślisz na przykład o jakiejś wstydliwej rzeczy, kurwa, która się przydarzyła twojemu prapradziadkowi? Czy nawet pradziadkowi? Czy nawet dziadkowi? Czy nawet ojcowi? Nie. Bo każdy o tym zapomniał. Tak samo ty kiedyś będziesz zapomniany. I to nie powinno cię przerażać, a wręcz przeciwnie, powinno dać ci poczucie ulgi. Że ach, w takim razie ja mogę wyjść z tej strefy komfortu, ja mogę ryzykować, ja mogę upadać, bo to i tak nie ma znaczenia. A przynajmniej kiedy to zrobię, to sięgnę po tą rzecz, której tak naprawdę od serca, w głębi serca, w głębi duszy najbardziej pragnę. A kto wie, może i nawet uda mi się po nią sięgnąć. Więc łap życie garściami, stary. Wykorzystaj je, bo dostałeś ten piękny dar, jakim jest życie od Boga. Dosłownie szansa na to, że ty się urodziłeś, była 1 na 400, kurwa, miliardów bodajże. Wiesz, jakim ogromnym, kurwa, farciarzem jesteś, że ty w ogóle żyjesz? Dlatego proszę cię, korzystaj z tego życia, podejmuj to ryzyko. Żyj! Jakby to było jedyne życie, które masz. Bo tak, kurwa, jest. Żyj, jakby jutra miało nie być. Bo chuj wie, czy będzie. Okej? Bądź dobrym człowiekiem. Rób wszystko, co w swojej mocy, żeby z dnia na dzień być coraz lepszym. I podejmuj to jebane ryzyko. Bo tylko wtedy życie ma smak. Naprawdę. Tylko wtedy życie ma smak. A nie wiem jak ty, ale ja chcę przeżyć moje życie ze smakiem. Jak na razie mi to wychodzi. Nawet bardzo. Nawet bardzo. <laughs> I pomimo tego, że mam 21 lat, to już zbudowałem naprawdę szeroką gamę, kurwa, zajebistych wspomnień. I nie miałbym tych wspomnień, gdybym tych ryzyk nie podjął, które podjąłem. I było warto. Zawsze, kurwa, było warto. Zawsze, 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 kurwa, było warto. Zawsze było warto. Nawet jak nie wyszło. Też było warto. Dlatego pamiętaj, aby nie słuchać się swojego strachu, aby wręcz przeciwnie, używać go jako kompas i wskaźnik do tego, co ty powinieneś właśnie zrobić. Nie jako coś, czego ty powinieneś uciekać, tylko jako coś, co ty właśnie powinieneś zrobić. Ok? Także no. Ode mnie to chyba wszystko. Mam nadzieję, że ci pomogłem.
Jeśli tak, to możesz zostawić subika. A w opisie jak zwykle zostawiam Ci link do Nowego Renesansu, czyli mojej prywatnej społeczności, w której pomagam młodym chłopakom stać się najlepszymi i najbardziej atrakcyjnymi wersjami samych siebie, więc jeśli chciałbyś dołączyć i właśnie stać się najlepszą wersją samego siebie, to jest to idealne miejsce dla ciebie. Także idź i obczaj ją sobie już teraz, pierwszy link w opisie. No i zostawiam Ci też link do mojego Instagrama, więc jeśli chciałbyś obczaić, co tam u mnie na co dzień słychać i tak dalej, poznać mnie lepiej, to możesz sobie iść to obczaić. A ode mnie to wszystko, brachu. Trzymaj się, na razie i pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro.